Biegamy razem z moim sponsorem firmą Brubeck. Stworzyliśmy akcję pod tytułem Biegnę dla Janka. Każdy, kto przebiegnie obojętnie jaki dystans w dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego lipca, użyje hashtaga Biegnę dla Janka w swoich portalach społecznościowych, dodatkowo wpłaci odpowiednią kwotę za dany kilometr przebiegnięty, weźmie udział w konkursie, gdzie do wygrania jest komplet odzieży sportowej ufundowanych przez firmę Brudek, Brubeck.
Pan biegnie przyszły weekend y, przez cały dzień praktycznie.
Tak, ja postanowiłem, że zrobię sobie taki swój prywatny, osobisty challenge. E, mianowicie będę biegł dla Janka przez pełne dwanaście godzin. Startuję w niedzielę o godzinie szóstej rano i zakończę bieg o godzinie osiemnastej.
Szósta rano w niedzielę, podajmy konkretnie kiedy.
dwudziesty piąty zero siódmy to jest niedziela, godzina szósta rano.
Można się dołączać tego dnia, ale można też e, biegać w inne dni i tylko co wtedy trzeba zrobić.
Dokładnie, tak jak wspomniałem, trzeba tylko użyć hashtaga Biegnę dla Janka w dniach od dwudziestego trzeciego, to jest piątek, do dwudziestego piątego, czyli niedziela. No i gorąco oczywiście zachęcam wszystkich do wzięcia udziału. Yy, można to zrobić wirtualnie, można dołączyć do mnie, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli ktoś wesprze mnie na trasie.
Jeżeli biegniemy, to warto zapisywać tą trasę na różnych aplikacjach, które mamy, żeby udokumentować.
Tak, dokładnie, trzeba zarejestrować bieg, bieg musi być rejestrowany, można to zrobić za pomocą zegarka, można to zrobić za pomocą aplikacji typu Endomondo, Strava i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie aplikacje są dozwolone, liczy się po prostu, po prostu zarejestrowana trasa i użycie hashtaga Biegnę dla Janka.
Jak widać w nagraniu e, całej akcji pogoda nam nie przeszkadza, czy jeżeli w niedzielę pogoda będzie nie najlepsza, też biegamy.
Biegamy, biegamy, pomagamy.